Tydzień temu to ja byłam na jagodach. Poprzewracały ze starości. No, jakiś zupełny młodzieniaszek. No ten to musi być zdrowy. O, siedzi twardo. Ależ się schował. A jaki piękny. A stary. Połowa lipca, a grzybki zaskakują. Jaki śliczny. O matko moja. O, ciężki. Ciężki, twardy. No nie przestają mnie dzisiaj zaskakiwać. I to jakie piękne. W najmniej oczekiwanym miejscu. No one mnie dzisiaj nie przestaną zaskakiwać. Matko jedyna. Ja już zbierałam duże grzyby.
O proszę. O proszę. Następny. Jaki wielki. No. Jeszcze ich nie sprawdziłam. Pewnie większość będzie robaczywa. O matko, ależ piękne. A jaki zapach. Hmm. Grzybki to potrafią rosnąć w najmniej oczekiwanych miejscach. Nie widać. Trochę widać, trochę nie widać. Teraz widać. Pięknie wybarwiony. Ojej. Ciężki grzybek. No miejmy nadzieję, że będzie zdrowy. To najładniejszy dzisiaj. No dobrze, tu rósł. Tu są sosenki. I jeszcze go nie widać. Teraz widać. Jeszcze jeden. To już będą dwa. Jaki ładny. Twardy. Słychać jak chrupie. Ha! Ha! A tu jeszcze jeden. Jakie piękne. Borowik to borowik. Borowik to borowik. Czy on jest usiatkowany, czy on jest edulis. Boletuski. Pokazują się pierwsze olszówki. Ja wprawdzie olszówek nie zbieram, ale to znak, że już są czerwone łebki krawce. No młode sosenki dzisiaj górą. Tego to bym się w ogóle nie spodziewała pod sosną. Wprawdzie osiki tutaj też rosną. Ale no coś pięknego. Jaki żołnierz. Soldier. Ha! O, a tam drugi. Jeszcze go nie widziałam. Jakie fajne. Ja się tutaj wszkrabać. <laughs> Żołnierzyki na baczność. No jest ich tu troszkę. Czyżby się zaczął wysyp? No, ciepło, mokro. No dzisiaj wyjątkowo zimno, wieje wiatr. Ale bardzo dobrze. Nie ma komarów i może ryby, grzyby nie będą takie robaczywe. Trzy żołnierzyki w jednym miejscu. Super.
Słabo wybarwione, bo są w bardzo olbrzymim cieniu listowie, ale już zaczynają wychodzić. No, olbrzym. Brzmi dobrze, ale... Hm. Matko, jaki ciężki grzyb. Ho, ho, ho. No, super. Któryś na pewno będzie dobry. Myślałam, że to kolejny śmieć wyrzucony w lesie. A on sobie po prostu dożył swoich dni. Matko, jaki olbrzym. Aż chrzęści. Jaki piękny. Zaczęło padać, muszę schować rower. Pod wielkim dębem będzie mu dobrze.